Naszą bazą wypadową do zwiedzania Andaluzji jest niewielka, malownicza miejscowość Benalmádena. Ma ona w sobie wiele uroku i tworzy idealny punkt startowy do bliższych i dalszych wypraw. Skoro świt, ruszamy w stronę słynnego Caminito del Rey. Jedziemy tam wcześniej, licząc, że będzie można przejść trasę spokojnie i spróbować nacieszyć się widokami, zanim zacznie robić się tłoczno. Caminito del Rey dosłownie oznacza ścieżka króla. I rzeczywiście nazwa nie jest przypadkowa. Ścieżka powstała w latach tysiąc dziewięćset jeden do tysiąc dziewięćset pięć jako droga dla budowniczych elektrowni i zapory wodnej. W roku tysiąc dziewięćset dwudziestym pierwszym król Alfonso trzynasty przeszedł fragment szlaku, aby uroczyście otworzyć zaporę wodną El Chorro, stąd właśnie ta nazwa.
Czym właściwie jest to miejsce? To szlak pieszy poprowadzony po wąskich kładkach zawieszonych wysoko nad przepaściami w kanionie El Chorro. Kiedyś był to najbardziej niebezpieczny szlak w Europie, a niektórzy twierdzą nawet, że i na świecie. Rzeczywiście, przez lata ten szlak stopniowo niszczał. Betonowe półki zaczęły się rozpadać, a wąska, niebezpieczna ścieżka stała się legendą wśród miłośników adrenaliny. Niestety, w latach tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć i dwa tysiące doszło tu do tragicznych wypadków i władze zdecydowały się zamknąć trasę, a część starych platform rozebrano. Dziś po gruntownej renowacji jest całkowicie bezpieczny, choć wrażenia te same. Wciąż zapierają dech w piersiach. Zresztą zobaczcie sami. Obraz tego na pewno tak nie oddaje, ale naprawdę jest tu tak bajkowo, jakby ktoś namalował pędzlem ten krajobraz. Czuć tu coś wyjątkowego, co trudno opisać słowami. Cały szlak nie jest technicznie trudny do przejścia, choć dla osób z lękiem wysokości i przestrzeni może być sporym wyzwaniem. Jednak moim zdaniem naprawdę warto spróbować, bo z każdą chwilą można się przekonać, że to doświadczenie jest warte przełamania swoich obaw. Zwiedzając to miejsce, dam Wam kilka ważnych porad. Przede wszystkim weźcie ze sobą wygodne buty, najlepiej trekkingowe, wygodny ubiór, najlepiej sportowy, nie żadne jakieś tam klapki i sukienka. Oczywiście wodę oraz przekąski energetyczne. No i pamiętajcie, żeby cieszyć się tym miejscem powoli. Przecież nikt Was nie goni. To nie jest trasa na szybki spacer, ale aby z każdym krokiem delektować się niezwykłymi widokami.
Idąc nowo wybudowanym szlakiem, można zobaczyć pod spodem resztki starej trasy, co robi ogromne wrażenie i przypomina, jak ekstremalnie było tam wcześniej. A widoki są po prostu obłędne. Niemal na każdym kroku chce się wyciągać aparat i robić zdjęcia. Przed nami słynne przejście po kładce zawieszonej pomiędzy górami. Mam nadzieję, że dam radę przełamać swoje obawy i przejść dalej. Wcześniej mijaliśmy kilka ważnych miejsc. Naturalne skalne tunele i pionowe ściany, które robiły wrażenie. Aż w końcu docieramy do wiszącej kładki zawieszonej między górami, nad samą przepaścią. Warto się przełamać. Idąc przez most, aż trudno uwierzyć w to, co widzę. Ten widok zapiera dech w piersiach i na pewno na długo zostanie w mojej pamięci. To wszystko zrobiło na nas ogromne wrażenie. Mam nadzieję, że na Was również.
Powoli opuszczamy już Caminito del Rey, ale to dopiero początek. Wkrótce ruszamy dalej, żeby zobaczyć kolejne niezwykłe zakątki Andaluzji. Do zobaczenia!